Nie pasujesz do nas wcale. Nie dla ciebie nasze bale. My nie chcemy tu wariatów. Niech wracają do swych światów! Spod przymkniętych powiek zerkasz, nad nieznaną norą klękasz. Wpadasz, lecisz i wirujesz. Inni twierdzą, że świrujesz, a ty lecisz w słońcu w burzy. Walczysz, tracisz się, bogacisz. Kurczysz się i znowu rośniesz. I otwierasz wciąż na oścież drzwi zamknięte na trzy spusty. Nie chcesz trafiać w cudze gusty. Jesteś wariatką, piątej klepki brak. Nie myślisz sztampowo, śpiewasz także wspak. Pstro jest w twojej głowie, w kapeluszu talia kart. Tylko dobry wariat jest coś w życiu wart. Asy cztery masz w rękawie, cztery asy dla pewności. A i tak nie starcza czasem, by zabłysnąć pośród gości, którzy czasem są ponurzy, cali drżą na myśl o burzy. Myślisz sobie o nich burzy, żaden z nich oka nie zmruży, bo to niebezpiecznie wróży wpadkę w wyobraźni wir. Jeszcze nazwie go ktoś świr. Jesteś wariatką, piątej klepki brak. Nie myślisz sztampowo, śpiewasz także wspak. Pstro jest w twojej głowie, w kapeluszu talia kart. Tylko dobry wariat jest coś w życiu wart. Więc noś asy w swym rękawie, śnij na jawie, leż na trawie, wciąż oddawaj hołd zabawie. Dorośnij, lecz tylko prawie i nie gadaj jak z wariatem, z ograniczeń pełnym światem. Jesteś wariatką, piątej klepki brak. Nie myślisz sztampowo, śpiewasz także wspak. Pstro jest w twojej głowie, w kapeluszu talia kart. Jesteś wariatką i to nie żart. Wszak tylko wariat jest cokolwiek wart.